Dzień dobry Państwu, witam Państwa w środę ósmego października. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i zapraszam na program, w którym przyglądam się sytuacji na wykresach poszczególnych instrumentów. A jako że w ostatnim czasie tylko jeden czy jeden rynek jest bardzo mocno rozgrzany, rozgrzany do czerwoności, no to od niego zaczynamy. Mowa oczywiście o rynku metali szlachetnych, mowa głównie o złocie, które przekroczyło psychologiczną, okrągłą barierę czterech tysięcy dolarów za uncję. W efekcie od rajdu, od początku tej fali wzrostowej, tego ostatniego rajdu, który w zasadzie, jak spojrzymy sobie na wykres, nie był zakłócany jakimiś większymi realizacjami zysków. Takie cofnięcia trwały co najwyżej dwa dni. W efekcie w ramach tej fali wzrostowej urósł już o jedną piątą. Stopa zwrotu od początku roku na złocie przekroczyła już wyraźnie pięćdziesiąt procent. No i pojawia się pytanie, co dalej. I odpowiedź na to pytanie nie jest prosta, bo wprawdzie jestem zwolennikiem takiej tezy, że złoto porusza się między takimi okrągłymi poziomami. Wcześniej zatrzymało się tuż poniżej trzech i pół tysiąca, trzech i pół tysiąca dolarów za uncję. W ramach tej fali, jak zresztą wielokrotnie wspominałem, zakładałem, że rynek dojdzie do czterech tysięcy dolarów i tutaj faktycznie doszedł. Natomiast, natomiast silne trendy mają to do siebie, że rynek, pomimo że jest bardzo mocno rozgrzany i a co za tym idzie, bardzo mocno wykupiony, o czym świadczy chociażby ten trzynastookresowy R S I z poziomami powyżej osiemdziesięciu ośmiu punktów, poziomami, które świadczą już o skrajnym wykupieniu i z poziomami, no, których nie obserwowaliśmy w zasadzie. W zasadzie nie obserwowaliśmy w ostatnich latach, więc pomimo tak dużego skrajnego, skrajnego wykupienia, ten rynek może jeszcze długo, długo rosnąć i może czasowo niedługo, ale jeżeli chodzi o poziomy, to jeszcze tutaj może dużo zrobić. Może się pojawić tak, że dojdzie do jakiejś paniki inwestorów, którzy próbowali łapać szczyty w okolicach czterech tysięcy dolarów i będą teraz zmuszeni te pozycje zamykać. Więc gdyby ktoś mi się spytał, czy bardziej prawdopodobne jest dojście do czterech i pół tysiąca dolarów, czyli ruch o, czy, czyli ruch o te czterysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt dolarów, czy spadek na przykład do trzy tysiące sześćset, no to cztery i pół tysiąca wydaje się zdecydowanie bardziej prawdopodobne. Natomiast sam już się tych poziomów wycen boję, między innymi, przede wszystkim w zasadzie, nie między innymi, z uwagi na to skrajne, skrajne wykupienie i byłbym ostrożny z otwieraniem długich pozycji, nawet pomimo tego, że wciąż zakładam, że w długim terminie, w długim horyzoncie czasowym te wzrosty notowań złota będą kontynuowane, szczególnie, że jak Państwo zapewne śledzą wszelkie rekomendacje, pojawiają się już nowe poziomy docelowe. Bodajże Goldman Sachs podniósł swoją wycenę złota na koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku do poziomu czterech tysięcy dziewięciuset dolarów, a jak sobie przypominam, wcześniej wprawdzie spekulował, mówił o pięciu tysiącach dolarów za złoto, ale w sytuacji, a ty, ale tylko w takiej sytuacji, kiedy prezydent Trump przejąłby pełną kontrolę nad amerykańskim Fedem, co otwierałoby drogę do obniżek stóp procentowych, do dużych obniżek stóp procentowych, właśnie takich, które niejako suflowałby w przyszłości Trump. Póki co na to się nie zanosi, natomiast Goldman Sachs, analitycy Goldman Sachs podnoszą prognozy. Więc pomijając fakt, że w długim terminie dalej są przesłanki do tego, żeby złoto drożało, na gruncie analizy technicznej, no to jest ten no, wyraźny trend wzrostowy na wykresie. Na gruncie czynników fundamentalnych, no to z jednej strony są kontynuowane przez banki centralne zakupy złota, w tym nasz Narodowy Bank Polski, który jest, który ostatnio złota dużo kupuje. No i ten czynnik trzeci, czyli oczekiwane obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, zresztą oczekiwane obniżki stóp procentowych również przez inne banki, bo dziś na przykład stopy procentowe dość nieoczekiwanie obniżył, dość nieoczekiwanie o pięćdziesiąt punktów bazowych obniżył Bank Rezerw Nowej Zelandii. Rynek zakłada, że to będzie cięcie dwadzieścia pięć punktów bazowych. Bank też sugeruje kolejne obniżki na posiedzeniu listopadowym, więc to wszystko To, to, to wszystko tworzy taką techniczną i fundamentalną podstawę do tego, żeby zakładać, że złoto będzie dalej drożało. Natomiast już tych poziomów się boję i, i, i byłbym ostrożny z otwieraniem otwieraniem nowych, długich pozycji na tych poziomach, właśnie z uwagi na ten skrajnie wysoki poziom wskaźnika R S I. Przy rynku złota też należy wspomnieć, że w tym ruchu wzrostowym jest dużo, dużo takiego elementu spekulacyjnego, stąd można przyjąć, że gdyby na rynkach globalnych generalnie po, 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 pogorszyły się nastroje, no to wówczas pojawi się, to, to wówczas też taka fala realizacji zysków dotknie rynek złota. Na wykresie poza wykupieniem nie ma żadnych innych przesłanek sugerujących korektę, natomiast to wykupienie jest już na tyle duże, żeby tego rynku się obawiać. Natomiast też trzeba podkreślić, że tak jak w każdym trendzie wzrostowym, jeżeli ewentualnie pojawi się na horyzoncie korekta, no to tak, takie korekty warto wykorzystywać do zakupów, jeżeli zakłada się kontynuację wzrostów. W ślad za złotem, czy może razem ze złotem drożeje, drożeje srebro. Tutaj takim celem jest okrągły psychologiczny poziom pięćdziesięciu dolarów. Troszeczkę jeszcze do tego, troszeczkę jeszcze miejsca do tego jest. Rynek srebra nie jest już, nie jest tak mocno, nie jest tak mocno wykupiony jak rynek złota. Trzynastookresowy R S I jest na poziomie nieco powyżej siedemdziesięciu ośmiu punktów. To owszem jest wykupienie, ale nie tak skrajne jak w przypadku złota. Troszeczkę może niepokoić to, że maleje nam, zaczyna nam nieco maleć dynamika tego, tego wzrostu, co może ostrzegać przed korektą. Niemniej jednak w dłuższym horyzoncie czasu, podobnie jak na rynku złota, chociaż ten trend na srebrze nie jest aż tak, tak ten długoterminowy trend na srebrze nie jest aż taki wyraźny, hossa powinna być kontynuowana, więc jeżeli gdzieś tam pojawi się realizacja zysków, jeżeli tam gdzieś pojawi się, pojawi się jakaś korekta, no to taką korektę, podobnie jak w przypadku złota, należałoby wykorzystać do otwierania długich pozycji, bo, bo, bo technicznie wygląda na to, że wzrosty będą kontynuowane. No i trzeci, trzeci rynek, trzeci metal szlachetny, czyli notowania platyny. No tutaj sytuacja z tych trzech metali jest, jest relatywnie najgorsza. Owszem, trzynastookresowy R S I jest na poziomie siedemdziesięciu ośmiu punktów, czyli nie tak wysoko jak rynek złota. Można mówić o, o pewnym krótkoterminowym wykupieniu, ale to jeszcze nie ma strachu. Natomiast to, co budzi, co może budzić obawy, no to jednak, że ta przewaga popytu nie jest na tym wykresie tak wyraźna jak na złocie. Widać, że popyt ma pewne problemy z kontynuacją wzrostu i, i tutaj ryzyko korekty chyba jest największe z tych trzech metali. Natomiast w długim terminie sytuacja przedstawia się dalej bardzo ciekawie, nie tylko dlatego, że rynek platyny wybił się i to tak zdecydowanie z takiej bardzo długiej konsolidacji, ale również dlatego, że niedawno, stosunkowo niedawno wybił się górą z formacji chorągiewki, a jak wiemy z podstaw, z książek, formacja ta powstaje w połowie ruchu, więc tu jeszcze ta przestrzeń do wzrostów jest całkiem, całkiem spora. Teraz przejdźmy sobie na rynek walutowy, mianowicie na, zobaczmy, co się dzieje na parze euro U S D. Widzimy, że już trzeci kolejny dzień euro osłabia się względem, względem dolara. Fundamentalnie powodów tego osłabienia można doszukiwać się chociażby w tych sygnałach, tych niepokojących wieściach płynących z Francji, gdzie trwa, gdzie trwa i nasila się kryzys, kryzys polityczny. Natomiast na gruncie analizy technicznej doszło do, najpierw doszło do nieudanej próby ataku na poprzednie rekordy, na poprzednie szczyty w zasadzie. szesnastego września, jak widzimy, widzimy to na wykresie, szczyt sprzed dwóch miesięcy, dwóch i pół miesiąca został przełamany, ale dość szybko ten rynek się cofnął. No i tutaj nastąpiła taka realizacja zysków. Co ciekawe, w tym momencie, w zasadzie dziś doszło też do ciekawej sytuacji, bo rynek przełamał wsparcie tworzone przez te linie łączącą te dwa dołki, co może otwierać drogę do dalszych spadków. Natomiast jak spojrzymy sobie na rynek euro-dolara z nieco dalszej perspektywy, nawet uwzględniając te negatywne dywergencje, jakie wykres zrobił z wskaźnikami, no to na chwilę obecną mimo wszystko nie ma jeszcze zbyt wielu sygnałów mogących sugerować, że ten dołek z połowy wakacji, to są okolice nieco poniżej jeden czternaście, jeden trzynaście osiemdziesiąt pięć, w jakiś szczególny sposób jest zagrożony. Także jest prawdopodobny ruch właśnie w rejon jeden czternaście, troszeczkę niżej, natomiast jest też spora szansa na to, że wspomniany dołek będzie, będzie mocno przez kupujących broniony i w zależności jak będzie wyglądała ta obrona, będzie można postawić jakąś roboczą tezę, co dalej. Być może, być może, jeżeli chodzi o rynek euro-dolara, no to te ostatnie ruchy z tych ostatnich miesięcy odbywają się w ramach takiego oto lekko wzrostowego kanału.
Czy tak będzie, przekonamy się najwcześniej z chwilą, gdy będzie atakowane dolne ograniczenie tego kanału, czyli okolice jeden czternaście, no powiedzmy jeden czternaście pięćdziesiąt. Jeżeli tu nastąpiłby zwrot, no to wtedy koncepcja kanału będzie, zyska, zyska na znaczeniu i po takim zwrocie automatycznie otworzy nam się droga do wygenerowania kolejnego takiego impulsu, impulsu wzrostowego. Skoro jesteśmy przy rynku walutowym, no to nie możemy pominąć jena. Jen rozpoczął ten tydzień od bardzo wyraźnego osłabienia, tutaj akurat osłabienia do amerykańskiego dolara. Powodem tego osłabienia, impulsem do osłabienia były oczywiście zmiany na szczycie japońskiej partii rządzącej. Nowa przewodnicząca, która być może dwudziestego października zostanie pierwszą w Japonii kobietą zasiadającą na, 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 na fotelu premiera. dwudziestego, nie piętnastego, tutaj nastąpiła zmiana terminu głosowania. Ta, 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 ta zmiana, dlaczego tak wywołuje tyle, tak dużo emocji? No wywołuje dlatego, że nowa przewodnicząca, hmm, zapomniałem partii, <laughs> jak, ale partii rządzącej jest zwolenniczką luźnej polityki fiskalnej i monetarnej. Podkreślam też monetarnej, bo w Japonii w dużej mierze bank centralny robi to, co, co zasugeruje rząd, więc osoba premiera czy, czy nowego gabinetu, czy nowy gabinet niejako wyznacza kierunek dla zmian w polityce, w polityce monetarnej. No i rynek uznał, że będzie luźna polityka fiskalna, luźna polityka monetarna. Dla jena to jest słabo, natomiast dla japońskiego rynku akcji to jest dobrze. Jak pamiętają Państwo, w poniedziałek Nikkei wzrósł o cztery przecinek siedemdziesiąt pięć setnych procent, otwierając lukę hossy, wyznaczając nowe historyczne rekordy. Natomiast jen wyraźnie się przecenił, ta przecena jest kontynuowana. Doszło Do, do, doszło do wyznaczenia, wy, wyrysowania takiego wyraźnego impulsu wzrostowego. W tej chwili rynek dotarł do pierwszego oporu, ale wydaje mi się, że tutaj przestrzeń do wzrostów jeszcze jest, że raczej należy oczekiwać ataku na górne ograniczenie tak narysowanego kanału wzrostowego, szczególnie że na początku miesiąca i w połowie września ten dolne ograniczenie tego, tegoż kanału zostało ładnie obronione, stąd rośnie znaczenie samego, samego kanału. Owszem, troszeczkę niżej mamy taką długoterminową linię trendu spadkowego, linię łączącą lokalne szczyty z wakacji dwa tysiące dwudziestego czwartego i tutaj z, ze stycznia bieżącego roku. Tyle tylko, że to jest już taka Bariera nieco odległa, więc jej naruszenie, nie, nie, nie trwałe przełamanie, bo trwałe przełamanie byłoby silnym sygnałem, ale jej nawet naruszenie nie zaburzałoby tej, tej struktury coraz niższych szczytów, natomiast nie generowałoby jakichś nowych impulsów. Na chwilę obecną zakładamy, że para dolar-jen dotknie, do, dociągnie do górnego ograniczenia wspomnianego kanału wzrostowego. W tej chwili to są okolice sto pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt i dopiero tam rozstrzygnie się, co dalej. Jeżeli dojdzie do wybicia, no to wtedy na znaczeniu będzie miało, na znaczeniu, no, będzie miało też znaczenie przełamanie tej linii trendu spadkowego, linii łączącej średnioterminowe szczyty, no i automatycznie otworzy nam się droga przynajmniej w okolice sto pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt siedem. Dziś o stopach procentowych decyduje nasza Rada Polityki Pieniężnej. Na chwilę nagrywania tego programu decyzja nie jest znana. Większość analityków zakłada jednak, że ja jestem w tej grupie, że Rada nie zmieni stóp procentowych, czekając z kolejną obniżką do posiedzenia listopadowego i do publikacji nowej projekcji inflacyjnej. No ale jest też spora grupa inwestorów, która i analityków, ekonomistów, którzy zakładają, że jeżeli obniżać stopy procentowe, to łatwiej tę decyzję będzie uzasadnić teraz, teraz i będzie to obniżka o dwadzieścia pięć punktów bazowych do czterech i pół procent. Ostatnia obniżka w tym roku i, i następnie rynek dopiero, Rada wróci do cięcia stóp procentowych dopiero w przyszłym, w przyszłym roku. Tyle tylko, że historia ewentualnych reakcji rynku walutowego na decyzję Rady pokazuje, że tych reakcji w praktyce nie ma, nie ma trwałych. Stąd patrząc na wykres euro P L N w kontekście dzisiejszej decyzji Rady, nie należy oczekiwać jakiejś istotnej zmiany, a na pewno nie należy oczekiwać wybicia dołem lub górą z tej trwającej już kilka miesięcy konsolidacji. Ciekawiej prezentuje się para U S D P L N, a tylko dlatego, że para ta jest, nie tyle przedstawia siłę złotego, co przedstawia, co jest zwykłym krosem zachowania wspomnianej pary euro P L N i tego, co dzieje się na parze euro U S D. Jako że na euro U S D rośnie prawdopodobieństwo spadków, no to też siłą rzeczy rośnie to prawdopodobieństwo umocnienia dolara względem złotego. No i na wykresie częściowo ten scenariusz jest widoczny. Tu nie ma jeszcze mocnych sygnałów popytowych, Natomiast jeżeli dolar wybiłby się po, po powyżej tego lokalnego maksimum na poziomie trzy sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt, no osiemdziesiąt sześć, no to wtedy pojawi się pierwszy taki znaczący, znaczący popytowy, popytowy impuls, bo póki co, jeżeli chodzi o sygnały popytowe, no to chyba mamy tylko tę strukturę dopiero budującą się coraz wyższych, takich bardzo mikro lokalnych szczyt, lokalnych dołków. Jeszcze do tego brakuje nam struktury coraz wyższych szczytów i wtedy szansa na mocniejszy jakiś ruch do góry by znacząco wzrosła. Jeżeli dojdzie do przełamania tego, tego oto szczyciku, zakładam, że dolar może próbować wrócić gdzieś tam w okolice między trzy siedemdziesiąt cztery a trzy siedemdziesiąt pięć. No i na koniec zerknijmy sobie, jak prezentuje się sytuacja na amerykańskim rynku akcji, kontrakt terminowy na S and P. To, co widzimy, to, co widzimy, to, co widzimy na wykresie, no to przede wszystkim wczoraj realizację zysków, ale wszystko w ramach takiego mocnego impulsu wzrostowego, takiego zdecydowanego, takiego wyraźnego wzrostowego, wzrostowego kanału. Na gruncie analizy technicznej cały czas oczywiście widzimy, widzimy negatywne dywergencje, które ostrzegają przed korektą, ale to jest jedyny czynnik, który ostrzega przed korektą. Innych podażowych sygnałów nie ma. I na koniec rynek niemiecki. Bardzo ciekawa sytuacja od czterech, pięciu sesji. Mianowicie doszło do testu górnego ograniczenia takiego trzymiesięcznego, lekko spadkowego kanału. No i pytanie teraz, co dalej? Jeżeli dojdzie do wybicia, jeżeli rynek znajdzie się powyżej poprzednich szczytów, wyznaczy nowe rekordy, no to droga do wzrostów nam się otwiera. Natomiast wciąż sam fakt, że póki co jeszcze nie doszło do wybicia, lekko wzmacnia stronę podażową i jest jeszcze szansa na to, że z tej konsolidacji będzie jednak wybicie dołem i powrót w rejon dolnego ograniczenia. Jeżeli ten taki powrót będzie miał miejsce, to proszę zwrócić uwagę, że to dolne ograniczenie znajduje się w takiej ważnej strefie wsparcia. Dolne ograniczenie, tutaj lokalny dołek, tu jeszcze dodatkowo dwustusesyjna średnia, na tyle mocna bariera popytowa, że w przypadku takich spadków bardzo prawdopodobne jest, że tu, tu, tu będzie kolejny punkt zwrotny. I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowałem. Bardzo ciekawie prezentuje się to, to, to wszystko na wykresach. Mocne wzrosty na rynku surowcowym, które już zaczynają niepokoić z uwagi na bardzo silne wykupienie.
Chyba jesteśmy przed jakimś silniejszym umocnieniem dolara na rynku walutowym. No i rynki akcji, gdzie ponownie to, ponownie strona popytowa zaczęła, to nie tak, gdzie i rynki akcji, gdzie na Wall Street strona popytowa wciąż rozdaje karty, pomimo że utrzymują się negatywne dywergencje ostrzegające przed korektą. No i rynek niemiecki, gdzie po takim, po takiej słabości na przełomie sierpnia i września ponownie pojawił się popyt chętny, żeby generować, wygenerować jakiś mocniejszy impuls wzrostowy. Dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę i do widzenia, do usłyszenia.